Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na kanale Tymon Wiele Przygód, gdzie sobie skomentujemy i opiszemy tak kolejny zestaw z waszej ulubionej serii, czyli LEGO, a konkretnie em, LEGO, którego nie znam. Do, y, byłem ostatnio w LEGO Store, chyba trzy dni temu i normalnie dostałem za darmo takie kwiatki z LEGO. E, ta paczka wygląda na trochę dziwną, ale pewnie się zastanawiacie, jaka część tutaj, jaki element jest unikatowy. Unikatowym elementem jest to w żółte i widzę tutaj, że mamy tego dmuchacza, że zdmuchujemy, liście są, mlecz. A widzicie to złote takie podłużne? To to ja nie wiem, co to jest. Napiszcie w komentarzu, co to jest to złote. A my otwieramy już paczkę. No dobra. Mamy instrukcję. Instrukcja jest taka mała nawet. Tak się prezentuje. To jest naprawdę mała instrukcja. Za wiele to tu nie ma. No, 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 no w sumie. I teraz pora wysypać elementy. Tak szczerze, to sporo tego. Dużo. Słuchajcie, coś tu mi spadło, ale podniosłem. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, że normalnie ja dodam jeszcze jakieś liście. Tak no, normalnie, czekajcie. Ja tutaj wezmę. Popatrzyłem na te zielone elementy i zobaczcie. Tak szczerze mówiąc, tu mamy tylko dwa liście. Tymczasem ja biorę aż tyle liści i będę je dodawał. Następnie te, te kwiatki zbudowane zdecydowałem, że użyję ich właśnie do szklanki. I tak ładnie będzie to wyglądać. Dam, po, dam sobie gdzieś tu. Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł. A my zaczynajmy, oglądajmy. Zapraszam!
Pod koniec filmu chciałbym pozdrowić Grzegorza Kwintę trzy trzy dziewięć sześć oraz, czyli takiego użytkownika oraz drugiego użytkownika Tomka. Pozdrawiam. Przejdźmy końcowy. Tak wygląda zdmuchacz. Więc fajnie się to prezentuje. Naprawdę lepiej niż na instrukcji. Em, tu mamy to, co nie wiedziałem, co to jest. I pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, o co to jest. Bo ja jestem naprawdę ciekawy, co to właśnie może być. I dodam na górę jeszcze takie elementy, żeby to ładnie wyglądało. I mamy dłuższe. Więc ja myślałam, że to jest malutkie, a to jest, to jest długie. Wy myślicie teraz, jak na to patrzycie, że to jest faktycznie małe. Ale moim zdaniem jest to ogromne. No i tu mamy mlecza. Mamy te dwa listki i patrzcie, fajne jest to, że to dosłownie się kręci. I ten kwiatek w środku. Nie, no, no to jest fajne. I jeszcze dodajmy te moje liście, które chciałem już wcześniej dodać. Oby się fajnie to przyjęło. O, słuchajcie, no. Ładnie. Wow. Ładnie się to przyjmuje. No i za chwilę będziecie mogli zobaczyć, jak mi się to przyjęło. Bo moim zdaniem się to przyjęło naprawdę znakomicie. O. Tu dodajemy takie dwa elementy. Tu dodajemy ten i patrzcie. Tak wygląda teraz nasz mlecz. I jest trzy razy lepszy. Więc jak już zbudowaliśmy zestaw, dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka na kanale Tymon Wiele Przygód. Oczywiście jak zawsze na koniec filmu proszę Was o łapkę w górę oraz subskrypcję. I pamiętajcie, żeby wejść też na mojego Instagrama, Facebooka i TikToka. Żeby tam e, też opowiadam trochę o kanale, mamy tam ciekawe Q and A, odpowiadam na niektóre pytania i moż-, e, możecie się tam dowiedzieć e, też ciekawych rzeczy o Lego. Dzięki. Nara.